Florence, jestem w środku. Widzę od cholery żołnierzy, ale ani śladu barona. Florence, jesteś tam?
Tu jestem, Kyle. Ja muszę chronić swoich ludzi.
Co jest?
Kyle, Kyle, Kyle. Miło cię widzieć, mój ty naiwny rycerzyku. Mam nadzieję, że już sobie pobiegałeś, pobawiłeś się. Podobało się? Na wolności?
Teraz ja mam pytanie. Po co mnie trzymałeś w tym pieprzonym laboratorium tyle lat?
Bo mogłem. Bo byłeś narzędziem, bo mnie to bawiło. Którą odpowiedź wolisz, mój uparty obiekcie?
Pieprz się.
Pieprz się? Ech, ciało masz może i fascynujące, ale mózg? Szkoda gadać.
Twój nowy obiekt badań jest ciekawszy?
Powiedziałbym wręcz, że jest idealny. Nie nudzi i pozytywnie zaskakuje.
O, zaskakuje.
Nie strzelać, idioci! Chcę go żywego! Żywcem go brać, już! A tego śmiecia zabić!